Trener szybko zawołał swoich zawodników do szatni, to rozumiem przygotowanie już pod jutrzejszy mecz.
No, musimy reagować. Jutro mamy mecz na 18, musimy wygrać i musimy teraz cel jest, idziemy tam na Lubawę 2-1, no, que tam na ten hala zawsze gramy fajnie. Ale też są detale, no, jeszcze raz na ten mecz. Pierwsza połowa gramy słabo, na pewno i jest ciężko wygrać finał, kiedy w ten trzy bramki, no, czy present, no, i potem 15, bo są sytuacje, que też mamy detale, ale decyzje indywidualne też są ważne na tę sytuację, no. Ale jeszcze raz, nie był temat psychologiczny i tak dalej, bo na pewno drużyna czuć bardzo dobra, ale jeszcze raz na pierwsza połowa, widzę ten drugi bramka Adriano, bramki był troszkę boli na nasza zaufanie, no. Ale jeszcze raz, są sytuacje, my nie gramy najlepsza mecz pierwsza połowa, druga był lepszej, Lubawa gra jak zawsze i wrócimy to samo tema jak ostatni mecz. Mamy regulamin do 15 drużyna na Ekstraklasa i mamy regulamin do Lubawa. Dzisiaj 6 razy strefa między gry, sędzia stop mecz, bo oni robi blok faul. Ale nie był ni faul, ni żółta karta. To był pierwsza mecz, był dzisiaj. Pytanie, jutro będzie to samo. Nie jest normalnie, że Lubawa zawsze ma ręka wolna. Ręka wolna. Są 30 mecz, oni mają ręka wolna. I jest bardzo ciężko wygrać, kiedy ja nie jest drużyna. Jest, kiedy oni mogą robić, co oni chcą.
Na pewno spodziewaliście się, że rywal wyciągnie wnioski po tym pierwszym meczu i zagra dzisiaj inaczej.
Rywal nie zagrał inaczej. My zagraliśmy słabiej po prostu. I trzeba patrzeć na siebie. Nie patrzymy na Lubawę, wiadomo, że mają dużo, dużo jakości, dużo indywidualności, ale my dzisiaj zawiedliśmy jako zespół. Gdzieś tam zawsze spóźnialiśmy, przegrywaliśmy pojedynki. Musimy to przeanalizować. Nie mamy zbyt dużo czasu, ale mam nadzieję, że się podniesiemy i za te 20 godzin będzie inny rekord.
Jakie główne różnice pokazałbyś pomiędzy pierwszym spotkaniem a dzisiejszym?
W dzisiejszym meczu było nas troszkę więcej. Mimo to przegrywamy. Szkoda. Te dwa mecze bardzo emocjonujące, bardzo fajne dla oka, dla kibiców. Szkoda, że dzisiaj nie wygraliśmy u siebie. Wygraliśmy na wyjeździe, przegrywamy u siebie. Jutro jest kolejny mecz u nas i zobaczymy, co będzie dalej.
Mecz zwycięski, ale chłodne głowy trzeba zatrzymać, bo jutro kolejny rewanż, kolejny pojedynek.
No tak, to dopiero drugi set tego finału, także jutro znowu trudna przeprawa przed nami, ale tak jak już mówiłem po meczu w Lubawie, wierzę, że przyjedziemy tutaj w lepszej dyspozycji. Dzisiaj to udowodniliśmy. I jutro musimy zagrać minimum tak samo, a tej determinacji znowu musimy wykazać chyba jeszcze więcej niż dzisiaj, by wygrać. Także jutro znowu przyjdziemy tutaj pełni wiary w zwycięstwo i znowu będziemy chcieli pokazać na boisku te mocne emocje, agresywną grę i pograć lepiej w piłkę. Myślę, że dzisiaj długimi momentami wyglądało to całkiem nieźle. Uważam, że zasłużone zwycięstwo.
I obyśmy to jutro powtórzyli.
Wnioski na pewno zostały wyciągnięte po tym pierwszym meczu, bo ten dzisiejszy wyglądał zupełnie inaczej.
No tak, dużo lepiej weszliśmy w to spotkanie, mieliśmy więcej energii w sobie. No i ostatecznie skończyło się dla nas to szczęśliwie.
Czy trener mówił coś o koncentracji, bo ostatnio mam takie wrażenie, że jej zabrakło w tych końcowych minutach, a dzisiaj ona na pewno była.
Myślę, że koncentracja już na takim poziomie jest zawsze. No po prostu to nie był nasz dzień. Ale no tak jak mówię, już wróciliśmy na właściwe tory i jutro mam nadzieję, że poprawimy ten wynik.
Finał ma to do siebie, że jest dużo meczów. Jutro jest kolejny. Jaki plan, jaka regeneracja jest właśnie zaplanowana? Bo zakładam, że taka jest.
No, regeneracja tak jak zawsze, czyli lód, masaż, jakieś rolowanie, stretching, czyli to co zawsze, ale myślę, że jesteśmy tak przygotowanym zespołem, że jutro będziemy mieli tyle samo siły co dzisiaj. Mamy szeroką kadrę i wydaje mi się, że dzisiaj to też zadecydowało. I mam nadzieję, że jutro to też odda, że mamy większą kadrę i mamy więcej sił, bo już w końcówce meczu było widać, że Rekord pomału traci siły.